Kochani, dzisiaj będziemy musieli zmierzyć się z trudnym tematem. Tematem, który zaboli. Tematem, który może wzburzyć w nas krew. Tematem, który może spowodować, że ukrzyżujecie mnie zaraz po zakończeniu kazania. Ale koniecznie musimy się zmierzyć z tym tematem. Tym tematem jest przebaczenie. Przebaczenie to jest coś, co być może wielu z nas już osłuchało się na wielu kazaniach, na wielu różnego rodzaju rekolekcjach. Mówi się o przebaczeniu. Ale wiecie, mówić o przebaczeniu, a żyć przebaczeniem to są dwie różne rzeczy. Okazuje się, że można znowu żyć po faryzejsku, czyli być nawet codziennie na mszy świętej i od rana do wieczora odmawiać różnego rodzaju modlitwy i nie mieć pojęcia o tym, że Bóg nie będzie wysłuchiwał naszych modlitw, ponieważ żyjemy w nieprzebaczeniu. Czy znacie taką modlitwę? Słyszeliśmy o niej dzisiaj, ale może ktoś zna taką modlitwę Ojcze Nasz. Czy jest znana? Nie znacie. Jest, Pan zna. Będzie Pan odmawiał, co za chwilę, na mszy świętej. Tylko Pan zna. Ale może ktoś z was mniej więcej jarzy, o co chodzi. Przypominacie sobie. Dobrze. Kto z was tą modlitwę na przykład odmawiał dzisiaj? Ręka do góry. Wszyscy. Słuchajcie. Są dwie modlitwy, o których Słowo Boże mówi, że mogą nas prowadzić do potępienia wiecznego. Jedną z nich jest Ojcze Nasz, drugą z nich jest Msza Święta. Wiecie o tym? Wiecie o tym, że możesz odmawiać Ojcze Nasz, przygotowując sobie potępienie wieczne? Wiesz o tym, że przychodząc na mszę świętą, możesz przygotowywać sobie potępienie wieczne? Szok, nie? Słuchajcie, święty Paweł mówi bardzo twarde słowa, że jeżeli ktoś przychodzi na liturgię Eucharystii, ale przyjmuje ciało i krew Boga bez wiary, że to jest ciało i krew Boga, pije swoją własną wieczną śmierć.
Czyli jeśli ktoś podchodzi do Komunii Świętej, ale nie przeżywa tego, że teraz z wiarą przyjmuje ciało i krew Boga Wszechmogącego, Jezusa Chrystusa, który zostawił siebie na pamiątkę, na swoją obecność. Bo kiedy mówimy na pamiątkę, czyńcie to na moją pamiątkę, to język grecki, kiedy mówi o pamiątce, to jest to słowo, które używa Jezus, nie mówi o pamiątce w naszym rozumieniu. Pamiątka w języku greckim, ten termin, który jest tu użyty, mówi o obecności, czyli to czyńcie na moją obecność. Ale jeśli ja nie wierzę, że tu jest obecny Bóg w swoim ciele i w swojej krwi, a przychodzę Go przyjąć, przyjmuję potępienie. Jest coś strasznego, bardzo twardego, ale trzeba się tym przejąć. I mówi święty Paweł, jeśli ktoś bez wiary przyjmuje ciało i krew Jezusa Chrystusa, to się nie dziwi, że tylu wśród was chorych, cierpiących i tylu umarło. Tak mówi święty Paweł. Iluż ludzi przychodzi na mszę świętą bez wiary? Na przykład w to, że przyjęcie Jezusa, tego, który jest uzdrowicielem i lekarzem naszym, może spowodować, że wyjdziesz z tej mszy świętej całkowicie uzdrowiony z twojej choroby. I nie będziesz musiała już iść do lekarza, bo będziesz uzdrowiona. I nie będziesz musiała biegać od nabożeństw uzdrowienia do nabożeństw uzdrowienia, ponieważ ta zwykła, normalna, codzienna msza święta, na którą przychodzi może tych kilka babć kochanych, ale przychodzi ten sam Jezus Chrystus, który był wczoraj, dziś i na wieki, który jest naszym uzdrowicielem. I kiedy przyjmuję Go z wiarą, każda choroba musi odejść. Rozumiesz? Dlaczego nie odchodzi? Bo często nie przyjmujemy Go z wiarą. Po prostu. Dlatego wśród was tylu chorych, cierpiących i tylu z was pomarło, mówi święty Paweł, bo bez wiary przyjmujecie ciało i krew Pana. A drugą modlitwą, która może przynieść nam potępienie, to jest modlitwa Ojcze Nasz.
To jest bardzo ciekawa modlitwa. To jest modlitwa dana nam przez Jezusa Chrystusa. Modlitwa dana nam jako wzór wszystkich modlitw. Dlatego ona musi być szczególnie medytowana, musi być szczególnie przyjęta przez nasze serce, szczególnie odmawiana sercem i szczególnie przeżyta sercem. Ta modlitwa potocznie nazywana jest modlitwą siedmiu próśb. Ale gdybyśmy weszli w gramatykę tej modlitwy, języka greckiego, starożytnego języka greckiego, języka greckiego biblijnego, to byśmy zobaczyli, że ta modlitwa ma swoją specyficzną formę gramatyczną, zwaną akrostychem. Akrostych to jest nakaz. Czyli ja proszę Boga w formie nakazu, aby coś się stało. Coś na przykład, czego nie było wcześniej, proszę Boga, żeby zamanifestowało się. Czegoś nie było na początku, teraz chcę, żeby się stało. To jest modlitwa wielkiego autorytetu. Modlitwa, którą powinniśmy odmawiać z wielką mocą, z wielką wiarą i z wielkim autorytetem. Nakazując, aby rzeczywistość, której wcześniej nie było, teraz się stała. Dlatego modlitwę Ojcze Nasz wykonujemy nie na kolanach, nie na siedząco, wstajemy wszyscy. To jest modlitwa wojowników. To jest modlitwa tych, którzy mają wiarę w to, że Jezus chce dać im to, o co proszą. A więc modlitwa siedmiu próśb, które są nakazem, aby zaistniała rzeczywistość, której wcześniej nie było. Na przykład. I ta modlitwa ma jedną, jedyną prośbę, nakaz, który jest warunkowy. Jaki? Odpuść nam nasze winy, tak jak i my odpuszczamy naszym winowajcom. I Jezus po zakończeniu tej oto perykopy, gdzie uczy swoich uczniów modlitwy Ojcze Nasz, powtarza, żeby to było jasne, co tu jest najważniejsze. Z czym każdy chrześcijanin będzie miał największy problem, odmawiając tą modlitwę.
Powtarza tak. Jeśli bowiem przebaczycie ludziom ich przewinienia, i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Lecz jeśli nie przebaczycie ludziom, i Ojciec wasz nie przebaczy wam waszych przewinień. Z czym będziemy mieli największy problem? Że Jezus podkreśla z całą mocą na zakończenie jeszcze raz to, co najważniejsze? Z przebaczeniem. Z przebaczeniem będziemy mieli największy problem. Kochani moi, przebaczenie to jest złożony temat. Ale gdybyśmy spojrzeli na Jezusa, na Jego misję, to cała Jego misja jest związana z całkowitym przebaczeniem nam wszystkich naszych grzechów. Grzechów wszystkich ludzi, od Adama począwszy, na ostatnim człowieku na tej planecie, który się urodzi, skończywszy. Przebaczenie całkowite, na zawsze. Czym jest przebaczenie Boga? Przebaczenie Boga jest związane nie tylko z tym, że On darowuje ci grzech, ale również zapomina o nim. On ci tego grzechu już nigdy nie wypomni. Z tym związane jest prawdziwe przebaczenie. Wyobraźcie sobie, że chcecie przebaczać tak jak Bóg. I bardzo dobrze, każdy z nas jest powołany do tego, aby przebaczać tak, jak przebacza Bóg. Tylko czy my tak potrafimy przebaczać? Czy my tak chcemy przebaczać? Wyobraźcie sobie na przykład, że kiedy spowiadacie się u księdza proboszcza, otwierają wam się na przykład oczy wiary i otrzymujecie dar niezwykły w zobaczeniu, czy zobaczenie Jezusa Chrystusa w księdzu, który was spowiada. Jezus Chrystus jest zawsze w tym księdzu. To On rozgrzesza. W obrazowy sposób możemy powiedzieć, że jesteśmy zaproszeni na Golgotę i klęcząc pod krzyżem Jezusa uzyskujemy przebaczenie grzechów. Gdzie Jezus nas rozgrzesza z każdego grzechu, pod krzyżem wyznanego. Tam jest mała Golgota w tym konfesjonale. Kapłana nieba, on jest tylko narzędziem. Tam siedzi Jezus Chrystus, a mówiąc bardziej konkretnie, wisi na krzyżu Jezus Chrystus. Ja klękam pod krzyżem, widzę skatowane, zmasakrowane ciało Syna Bożego moimi grzechami i wyznaję i proszę o przebaczenie. Jezus mi wszystko przebacza.
Tam nie ma czasu i przestrzeni. Tam jest wieczny teraz Golgoty w konfesjonale. I widzimy, mamy taki dar, wyobraźcie sobie, Jezusa Chrystusa. I teraz po wyznaniu grzechów robimy to najszczerzej, jak tylko umiemy. Poruszeni i wstrząśnięci. To Jezus. Jezus mnie spowiada. Patrzę na Jego twarz. Patrzę na Jego usta. Patrzę na Jego gest. Przebacza mi grzechy. Ale słyszę nagle coś takiego. Przebaczam ci, ale nigdy nie zapomnę ci tego, co mi zrobiłeś. Przebaczam ci, ale nie będzie już tak jak na początku. Przebaczam ci, ale jak cię zobaczę na ulicy, to przejdę na drugą stronę, żebyśmy się nie spotkali. Przebaczam ci, ale za każdym razem, jak się spotkamy, to zobaczysz w moim spojrzeniu, w mojej minie, w mojej twarzy, w moich gestach, jak bardzo mnie zraniłeś. Przebaczam ci, ale przestajemy z sobą rozmawiać. Przebaczam ci, ale nie będę już odbierać od ciebie telefonu. Chciałbyś takie przebaczenie? Czy chciałabyś, żeby Bóg tak ci przebaczył twoje grzechy w czasie spowiedzi świętej? Bo ja nie. Bo ja nie. Powiedział: Jezu, nie chcę takiego przebaczenia. Albo przebaczasz i jest tak jak sprzed grzechu, albo przebaczasz i już nigdy mi tego nie wypomnisz, albo przebaczasz i jest tak, jak gdy nigdy ten grzech nie zaistniał, albo ja nie chcę takiego przebaczenia. Ale, przebaczenie warunkowe, ale już nie będzie tak jak poprzednio. Już nie będziemy mieć takiej relacji jak wcześniej. Już ci nigdy nie zaufam. Już to, ale, ale, ale. Przebaczam, ale. Ja bym nie chciał takiego przebaczenia. Problem polega na tym, że my tak najczęściej przebaczamy.
Tylko nie zdajemy sobie sprawy z tego, że za chwilę będziemy mówić modlitwę Ojcze Nasz. I będziemy prosić, wręcz nakazywać Bogu, przebacz mi tak, jak ja przebaczam mojej sąsiadce. Przebacz mi tak, jak ja przebaczam mojemu mężowi. Jak przebaczam mojej żonie. Jak przebaczam moim dzieciom. Jak przebaczam mojemu szefowi w pracy. Jak przebaczam mojej koleżance, przyjaciółce, koledze. Jak przebaczam temu człowiekowi, który spowodował to i to, który tak mnie skrzywdził. Przebacz mi, Boże, tak, jak ja jemu przebaczam. Proszę Cię, zajrzyj w moje serce, zobacz, co tam jest w tym sercu do tych ludzi, którzy mnie skrzywdzili. I proszę Cię, przebacz mi tak, jak ja im przebaczam. Tak jakbym wręcz mówił, miej w sercu swoim, Boże, te wszystkie uczucia, miej takie serce dla mnie, jakie ja mam dla tych, którzy mnie skrzywdzili. Wyobrażasz sobie, o co prosisz Boga w czasie modlitwy Ojcze Nasz? To jest zdumiewające, że Jezus, który cały jest miłością i miłosierdziem, który objawia Tatusia Niebieskiego, który cały jest miłością i miłosierdziem, jest tak twardy, można powiedzieć w dwóch przestrzeniach. Kiedy widzi obłudę religijną, o której mówiliśmy w niedzielę, i kiedy widzi, że ktoś z serca nie przebacza krzywdzicielowi grzechów. Wtedy jest bardzo twardy. Mówi, jeśli nie przebaczycie z serca krzywd, które wam wyrządzili inni, i Ojciec Niebieski nie przebaczy wam waszych grzechów. A nie przebaczenie grzechów przez Boga to jest piekło. To jest piekło. Przebaczenie nie jedno ma imię. Wiemy oczywiście, że najważniejsze jest to, żeby aktem woli chcieć przebaczać. Nie zważając na początku na uczucia, ja chcę przebaczyć. Mogę być tak poraniony, że będzie mi trudno od razu nie mieć negatywnych uczuć do swojego krzywdziciela.
Ale Jezus prosi i pyta, czy chcesz? Tu chodzi przede wszystkim o naszą wolę. Czy chcesz? Czy chcesz przebaczyć? Czy chcesz przebaczyć grzechy temu krzywdzicielowi, tak jak ja tobie przebaczam twoje grzechy? Jak byś chciał, Dominik, żebym przebaczył ci twoje grzechy? Pyta mój Ojciec Niebieski. Jak byś chciał, żebym ci przebaczył grzechy? Ojcze, tak, tak, tak i tak. To ty tak przebacz grzechy swoim winowajcom. Rozumiecie? To jest trudne. Jezus na pytanie Piotra, czy aż 7 razy, czyli nieskończenie, mam przebaczać? Nieskończenie razy mam przebaczać? Jezus mówi, nie 7, 77. Nieskończenie w nieskończoność. Rozumiesz? Nieskończenie w nieskończoność. I On za chwilę powie nam niesamowitą przypowieść o tak zwanym nielitościwym dłużniku, który służył u swojego pana i był mu winien 10 000 talentów. Niewyobrażalna suma. Wyobraź sobie niewyobrażalną sumę i będziesz miał 10 000 talentów. I pan, widząc, że sługa nie jest w stanie mu tego oddać, postanawia sprzedać jego i jego rodzinę do niewoli. Sługa, widząc, co się święci, przybiega do Pana, pada mu do nóg i woła: miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam. Sytuacja jest absurdalna, groteskowa, śmieszna. Bo Pan dokładnie wie, że sługa nie jest w stanie oddać mu tego długu. Choćby żył w kolejnych 10 wcieleniach, w cudzysłowie, nie jest w stanie oddać mu tego długu. I sługa wie, że choćby nie wiem, co zrobił, nie jest w stanie tego długu oddać swojemu Panu. Więc sytuacja jest śmieszna, groteskowa, absurdalna.
Ale Jezus mówi coś niesamowitego. Totalnie zaskakującego wszystkich słuchaczy. Mówi tak. Ale Pan, jak to usłyszał, ulitował się nad sługą i cały dług mu darował. Wyobrażacie sobie? Pan słysząc i widząc sługę, który pada mu do stóp i mówi: miej cierpliwość nade mną, a wszystko ci oddam, cały dług mu darowuje. To jest niesamowite. Co to za Pan? Co to za absurdalna łaska? Co to za miłosierdzie, które jest nie do pomyślenia? Co zrobił ten sługa? Upadł tylko mu do stóp i poprosił o miej cierpliwość, a cały dług ci daruję, i już mu wszystko darował? Że to jest chore. To jest nienormalne. Co to jest za Pan? Przed chwilą chciał sprzedać tego sługę z całą rodziną do niewoli. A teraz darowuje mu cały dług? Co opisuje Jezus? Jak myślicie? Co opisuje Jezus? Opisuje przede wszystkim sakrament pojednania. 10 000 talentów to są nasze grzechy względem Boga. Niewyobrażalne. Słuchajcie, my żyjemy w świecie, w którym raz albo udaje się, że nie ma grzechu, żyje się tak, jakby Boga nie było, żyje się tak, jakby nie było świadomości grzechu, albo diabeł robił chrześcijan niesamowitą robotę, polegającą na tym, że nam grzech pokazuje, zmniejszając jego ciężar, coraz mniejszy, coraz mniejszy, coraz mniejszy, aż w sumie ten grzech staje się takim małym grześkiem. Rozwija w nas taki lęk przed prawdą o nas samych, o naszym grzechu. Rozwija w nas takie niesamowite mechanizmy samousprawiedliwiające siebie, że niektórzy, którzy są mistrzami samousprawiedliwień, spowiadają się na przykład i tak ci opiszą grzech, że on wychodzi jako dobry uczynek wręcz. Rozumiesz? Są tacy mistrzowie świata w czasie spowiedzi. Tak potrafią ubrać to wszystko, że wychodzi, że w sumie trzeba ich pochwalić za to, że oni tak zrobili.
Niesamowite. Jak bardzo można poddać się manipulacjom demonicznym w naszym umyśle, w naszym sercu, które on nam podsuwa, żeby tylko nie stanąć prawdą o sobie samym, żeby nie skonfrontować się z grzechem, który zrobiłem. Niech tylko bliźni coś minimalnego zrobi złego. Zahaczy mnie, leciutko nadepnie na odcisk. Wow, co on zrobił? Co on zrobił, jak on mógł? Rozumiecie? Ale mój grzech, taki grzesiek. Wszyscy tak robią. To nawet nie jest grzesiek. To takie naturalne, takie ludzkie, proszę księdza. Rozumiesz? 10 000 talentów. Co zrobił nasz grzech Bogu? Spójrzcie na krzyż. Zmasakrowane ciało Jezusa Chrystusa. To zrobił twój i mój grzech Bogu. Oglądaliście pasję Mela Gibsona? Widzieliście zmasakrowane ciało Jezusa? A to było tylko cierpienie fizyczne. Bo przecież wiemy, że Jezus cierpiał przede wszystkim duchowo. Skutki i konsekwencje grzechów ludzkości. To było potworne duchowe cierpienie. Nie bolało go tak fizyczne, jak duchowe. Mój grzech zmasakrował Boga. Mój grzech przybił go 3 gwoździami do krzyża. To jest 10 000 talentów. Ja nie jestem w stanie absolutnie, choćbym żył najświętszym życiem, spłacić Bogu dług za moje grzechy.